Piąty osobisty rok numerologiczny. Jest to rok, jakby drugi rok z kolei w tym pasie trzyletniego okresu już takiego działania. Tak jak wcześniej mówiłam, mamy te 9 lat cyklu, 3 lata dajemy na początek, 3 lata na środkowe to konkretne działanie i 3 lata na zbieranie owoców. Tak więc tutaj jesteśmy w roku piątym, czyli w środkowym roku, jakby w centrum naszej działalności, tak? Tego, co pragniemy zrealizować w ciągu tych 9 lat. Piątka jest cyfrą przypisana zmysłom. Mamy 5 zmysłów, mamy 5 palców, mamy 5 elementów w filozofii chińskiej, 5 żywiołów. Więc ta cyfra 5 oznacza jakby też całość. Takie już niczego tu nam nie brakuje, może mamy już wszystko do tego, aby działać. Natomiast jeśli popatrzymy sobie na astrologię, to do cyfry 5 przypisany jest Merkury. Merkury odpowiadający za informacje, za intelekt, za błyskotliwy umysł, za umiejętność wykorzystywania tych informacji, które do nas przychodzą, na taką umiejętność wymiany. To jest też planeta kupców, więc jakby wiesz co, gdzie masz sprzedać, jak się pokazać, tak? Więc tu cały spryt związany właśnie z intelektem przy tej cyfrze nam się tu ukazuje. Idąc dalej, mamy piąty dom astrologiczny i ten dom akurat odpowiada w astrologii za naszą kreatywność, twórczość i za dzieci. I teraz, jeżeli połączymy to ze sobą, czyli ta kreatywność nasza będzie jakby tutaj na szczycie możliwości i będziemy mogli jakby intelektualnie się jeszcze rozwinąć, albo po prostu będziemy już w takiej szczytowej fazie, gdzie ten intelekt po prostu nam doda takiego jeszcze napędu, aby ta nasza kreatywność, to nasze działanie, to nasze tworzenie było naprawdę na najwyższym poziomie.
Rok, który możemy przeznaczyć, tak jak już tu wcześniej wspomniałam, na to działanie, powiększanie, ale też na naukę, na szlifowanie swojego intelektu, czyli zdobywanie na przykład kolejnych kroków w jakiejś karierze naukowej, czy zdobyć jakiś, zapisać się na jakiś kurs. Tak? I tu jeszcze bym chciała zwrócić uwagę na to, żeby właśnie w tym momencie, jeżeli już idziemy planowo i już podjęliśmy w zeszłym roku decyzję o tym, co robimy, jak robimy, już działamy, nie zamykamy się na dostęp do nowych informacji, które mogą jeszcze dodatkowo nam wspomóc to nasze działanie. I właśnie w tym piątym roku mogą się pokazać nam te nowe możliwości, nowe informacje mogą przyjść, więc bądźmy na nie otwarci. W tarocie jest to karta papieża i też mamy tutaj wskazanie na ten intelekt i na głęboką wiedzę, na wiedzę, która jest też wiedzą duchową. Ta karta też mówi o autorytecie, więc my możemy się stać takim autorytetem dla innych, świecić przykładem, podawać rady, albo możemy w tym roku spotkać kogoś, kto będzie dla nas takim autorytetem, na którym zechcemy się oprzeć i który będzie nam w jakiś sposób potrzebny do realizacji tego naszego celu. W każdym razie rok dobrych informacji, otwierania się na informacje, zdobywania ich, bycia też doradcą dla innych. I jesteśmy teraz na szczycie tego działania. Działamy mądrze, wykorzystujemy cały swój intelekt, całą swoją kreatywność. Jesteśmy widziani, ponieważ Mars, z jednej strony Mars, a z drugiej strony Słońce, które jest w piątym domu astrologicznym władcą, więc ono też nam tu będzie przyświecać, więc bardzo intensywny rok, dający naprawdę taki, to jest rok, który będziemy wspominać, tak? Tutaj jesteśmy naprawdę na szczycie i świecimy tym światłem własnym. Także dobrze taki rok jest naprawdę w pełni wykorzystać, świadomie podejść do tego.
Co w danym roku robimy i jakie sobie wyznaczamy cele i plany. Najlepiej, gdyby były one spójne z tym naszym dziewięcioletnim cyklem w całości. Także pozdrawiam wszystkich, którzy <clears throat> wchodzą właśnie w piątkowy rok swój. Otwierajcie się na wiedzę, otwierajcie się na mądrość innych ludzi i sami też udzielajcie tej mądrości innym. Pozdrawiam serdecznie.